Szanowni Państwo, tablicą, którą za chwilę odsłonimy, chcemy upamiętnić postać człowieka niezwykłego. Człowieka, który dla, bo, dla jej mieszkańców wiele dobra uczynił. Wszystkie działania, które podejmował i wszystkie aktywności, jakimi się wykazywał, owocowały bogatymi darami.
czterdzieści pięć lat po śmierci doktora Władysława Krupy ożywa jego legenda. Gromadzi nas dzisiaj uroczystość odsłonięcia tablicy pamiątkowej jemu poświęconej na naszym stadionie miejskim, powstałym dzięki jego staraniom przed osiemdziesięcioma pięcioma laty, a nazwanym od trzech lat imieniem Władysława Krupy. Niech każde następne pokolenie wie, komu to miejsce zawdzięcza i niech kontynuują to dzieło rozpoczęte przed laty i dbają o rozwój obiektu i piłki nożnej na miarę dzisiejszych oczekiwań i możliwości.
Dzisiaj bardzo dziękuję za to, że, że ten stadion nosi imię mojego taty i że jest ta piękna tablica i że powstała książka, w której ktoś zebrał nie tylko fakty, ale też wspomnienia innych ludzi, ich uczucia i emocje. To jest naprawdę niesamowite, że jeden człowiek w ciągu swojego życia potrafił zrobić tak wiele.